Siema, witam serdecznie po właściwie ciężkiej nocy. Świetny mecz, czy wynik sprawiedliwy? To mi nie oceniać. Natomiast ja się świetnie bawiłem, oglądając wczorajsze Grand Derby. Mam nadzieję, że wy też. Dobra, dzisiaj taki odcinek specjalny. Po ostatnim filmie, w którym trafiłem dwie karty Magic Moment, zalaliście mnie informacjami, właściwie prośbami na Facebooku o to, abym zaprezentował wszystkie karty, jakie trafiłem do tej pory. Miałem taki pomysł, że zrobimy taką opinię, recenzję moją, osobiste wyrażenie zdania, może tak, na temat kart, ale jak trafi je wszystkie, jeżeli chodzi nie komplet, tylko każdy z rodzajów tych kart. Tutaj możecie między innymi zobaczyć, są 64 bazówki, tak, klub 1, rundo 16, 16, impakty, fansy, itd., itp. Nie będę tego wszystkiego po kolei czytał, bo już to miało miejsce. Natomiast udało się uzbierać każdą, przynajmniej jedną z każdych kart, z każdego rodzaju. I na podstawie właśnie tych moich tutaj unboxingów chciałbym się dzisiaj podzielić z Wami moją opinią na temat poszczególnych kart, a także na temat całej kolekcji Update Edition. Czy warto? Także zaczniemy po kolei, czyli od kart podstawowych, ale podstawowych Wam nie będę pokazywał, bo nie ma takiej potrzeby. Bazówki wyglądają w ten sam sposób, co karty zwykłe, także nie będziemy tutaj szaleli. Natomiast następnymi w kolejności są karty tutaj klubu i ja przeskoczę od razu do Master One to Watch i Rising Star, ponieważ są to karty dodane z zespołem, tak? Jest jeden dodatkowy zespół w update'cie i jest to zespół FC Porto, jak już pewnie wszyscy z Was wiedzą, a przynajmniej ci zainteresowani. Ja jeszcze tutaj zrobię ten trik, tak zwany trik ostrościowy jest. I tutaj mamy właśnie herb FC Porto, także to jest tutaj ta pierwsza karta. No i muszą ten zespół uzupełnić oczywiście tak jak to było w podstawowej wersji Master, w tym wypadku jest to Jackson Martinez z FC Porto. Następnie Rising Star Quintero oraz One to Watch Quaresma, tak? I tutaj mam, to jest cały zespół FC Porto, dlatego te karty się znalazły. To są tylko, każda z nich występuje jeden raz.
No i to właściwie tyle. To się po prostu musiało znaleźć. To nie jest jakiś tam widzi mi się Panini, musiało się znaleźć. Kolejną w unboxingu, znaczy tutaj na liście mamy runda 16. I to są już karty, które można trafić na 2,5 saszetki. Każdą taką kartę. Już tutaj Wam to prezentuję. I o dziwo, są to naprawdę karty, które mi osobiście bardzo przypadły do gustu. Z tego co się orientuję, to Wam również. Bardzo często one są spotykane. Ja otworzyłem praktycznie całego boksa, 40 chyba saszetek, 42 jakoś tak, i mam 12 na 16. Jest ich w sumie 16. Tu Wam krótko zaprezentuję każdą z nich, którą udało mi się trafić. Mamy Atletico Madryt, Basel, Real Madryt, Barcelonę, Leverkusen, Arsenal, Bayern Monachium, Juve, Monaco, Paris, FC Porto i Schalke. To są te, które mi się udało trafić. Są jeszcze 4 pozostałe, oczywiście z 16, tak? To są te, osobiście stwierdzam, nowe karty dodane i mi osobiście bardzo przypadły do gustu, jak na tak częstą kartę. Ładnie wyglądają, naprawdę ładnie. Przechodzimy dalej. Przechodzimy do kart tak zwanych Impact. Impakty, moi kochani, wróciły. Jak dobrze pewnie co niektórzy z Was pamiętają, były one dostępne w 13-14 z czarną otoczką. Wyglądały, osobiście mi się bardzo podobały, jednak bardzo często one były uszkodzone. Tutaj impakty de facto są... Na początku Wam powiem szczerze, że mi się nie podobały, nawet je pomyliłem z bazówami. Nie zauważyłem, że są to karty specjalne. Dopiero później dzięki Waszej pomocy zwróciliście mi uwagę. I faktycznie, impakty czym się różnią od podstawowych? Przede wszystkim, że są z bliższej perspektywy. Tutaj też zdecydowanie dziękuję jednemu z użytkowników Football Cards and Poland, jakoś tak. Jeżeli tutaj serdecznie Cię pozdrawiam, jeżeli przekręciłem Twój nick, to bardzo przepraszam. Bliższa perspektywa, jak możecie zauważyć, i plus dodatkowe statystyki, jak ilość goli i wystąpień w Champions League. No i to właściwie są wszystkie poza tym różnice, natomiast te karty naprawdę wyglądają z tej bliższej perspektywy ciekawie. Nie jest to jakiś, tak, mogło być jakiś dodany kolorystyka ta lepsza, żeby nie były tak podobne z bazówkami. No ale wydaje mi się, że wyglądają one nie najgorzej, mimo wszystko jakoś tak je zacząłem je akceptować. Oczywiście szału nie ma, dupy nie urywa, Ale tragedii też nie ma. Wróciły, no niech są, niech są. Mi osobiście nie przeszkadzają. Ja jestem zwolennikiem jak największej różnorodności kart w danej kolekcji. Nie tak jak to na przykład miało miejsce w obecnej Ekstraklasie, gdzie było bardzo słabe zróżnicowanie, co powoduje, że przy otwieraniu paczek nie ma takiej zabawy. No i powiem Wam szczerze, największe moje zaskoczenie, poza jednymi kartami, o których będzie dalej mowa, znowu nawijać będę długo, ostatnio coś mi się tak gadanie wrzuciło. Są to, moi kochani, fansy. Fansy, które występują bardzo często, bo występują one praktycznie, już Wam mówię, 12 ich jest w sumie, a występują co 6 saszetek. I co ciekawe, na tych fansach zrobili coś takiego jak top 11. Prawdopodobnie polegało to na tym, że jest głosowanie, a zaprezentowała to właśnie ta karta. Jest to fans, który prezentuje wszystkie karty, które były w edycji tej podstawowej, które zawodnicy, którzy się znaleźli właśnie na fansach. I on tutaj nie będzie, będę musiał Wam tutaj bardziej przybliżyć, sekundę, żebyście mogli zobaczyć. Chodzi o to. Dobra, mniejsza z tym. Mniejsza z tym, bo nic tutaj nie zobaczymy. To jest w każdym razie ta cała jedenastka, która znajduje się w obecnej edycji fansów. Tutaj miałem dawać, przepraszam Was, się zapomniałem. Mamy tutaj te między innymi impakty. To tak pierwsze z brzegu, żeby było wiadomo, co jest grane. Mamy te rundy. No i tych podstawowych tam nie będziemy dawali, tak? I tutaj właśnie były procenty przyznawane i to zostało wytypowane przez kolekcjonerów, którzy oddawali głosy na stronie Panini. I mamy. I tutaj właśnie, jeżeli chodzi o tych fansów, co mi się najbardziej podoba, bo one się de facto nie zmieniły, natomiast są świetni zawodnicy, tak? Głos ludu przemówił i naprawdę było warto, bo karty są fantastyczne. Tutaj Casillas, no niestety jest drugi raz, ale nie mieli wyboru, dostał się mimo wszystko do tej jedenastki. No i zobaczcie, co my tutaj mamy. Mamy Cristiano Ronaldo, no świetnie to wygląda, 60%, najwięcej. Zdobył on najwięcej, 58% Messi. Karty są naprawdę piękne, bliska perspektywa, świetne. To mi się, no bomba, nie? Suarez, 28%. No powiem wam szczerze, kurczę, całe szczęście, że strzelił tego gola, bo inaczej to był najgorszy zawodnik meczu. To, co on wyprawiał w ciągu ostatnich 15 minut tego derby, to była tragedia. I mamy Piszczka, 27%, moi kochani, Łukasz Piszczek. Także naprawdę, naprawdę te karty, fansy, takich, którzy są tutaj jak Messi, jak Ronaldo, jak Suarez, Piszczek, No, <clears throat> Ibra jeszcze jest. Naprawdę coś pięknego, tak. Coś pięknego. Niech tak pozostanie. Ja osobiście jestem zdecydowanie na tak. Dalej, key playery. No key playery to już standardowe, tutaj się wiele nie zmieniło, są dodane, po prostu dodani nowi zawodnicy. Mamy tutaj między innymi key playerów, już Wam mówię, jest 8. Ja mam na razie Chielliniego, Alonso, Fabregasa oraz Isco. Także tutaj mamy key playerów, nie ma za bardzo czym mówić, bo one się w ogóle nie zmieniły. Następnie, no, <clears throat> karty Dynamos. No i tutaj ze względu na to, bo one wyglądają, Wam powiem szczerze, karty Dynamos tutaj Wam prezentuję, wyglądają jak karty typu Master, tak, w edycji podstawowej, które trafiane były co 2,5 saszetki. Tutaj mamy 1 na 13 saszetek jest ta karta. Dynamo chodzi o to, że po prostu są to zawodnicy, którzy przebiegają największy dystans podczas meczu. W tym przypadku jest to wszystko powyżej 12 km na mecz. Tutaj mamy z Manchesteru City Milnera 12,6, Koke 12,3 oraz Bendera 12,3. Ale same karty, no już mogli coś wymyślić, skoro mastery są takie same, dodać coś takiego samego. No moim zdaniem te karty to w pierwszej trójce najsłabszych to zdecydowanie te karty na in minus. Na in minus, jeżeli chodzi, tutaj będziemy dawać plusy zdecydowane. Natomiast tutaj idziemy na in minus, ponieważ do tyłu może w ten sposób. O, tak, bo te są średnie, te nawet do przodu możemy tutaj pocisnąć, tak? Także tutaj jeszcze mamy tego fansika, damy go tutaj. No i dobra. No i największe, największe rozczarowanie, jeśli chodzi o tą edycję, to karta logo Adrenalin. No po prostu ten gościu, co wpadł na ten design, powinien iść siedzieć. Naprawdę, no tak kiczowatej karty to ja w swoich rękach dawno nie miałem. Tym bardziej, że jest to edycja z update, czyli po prostu powinni już coś naprawdę dodatkowo domyśleć. Nie ma, tu jest tylko 140 kart. To powinny być karty wyjątkowe. A tu dają takiego syfa, bubla. De facto jest to to, co mamy na saszetce, tylko złączone z dwóch, bo są dwa rodzaje saszetek. Widzicie, tu mamy tą część saszetki, a tutaj jak mamy, zresztą pokażę wam to. A nie pokażę wam. Z tego względu, że saszetki mam tutaj w mojej skrzyni. W każdym bądź razie chodzi mi o to, że to się łączy, tak? Dwie saszetki, wchodzi jedna na drugą. Zresztą, ach, jak już nie będę, żeby nie być gołosłownym. Już wam to pokazuję. Zobaczcie, mamy dwie saszetki. No i tutaj mamy to logo, tak? No to to po prostu wchodzi na siebie, nie? To jest coś takiego.
No tragedia, no po prostu kiepścizna straszna. Nie podoba mi się to bardzo i to jest zdecydowanie tam gdzieś z tyłu, żeby nikt tego nie oglądał. Straszna, straszna kicha. Szkoda czasu na nią. Następnie piłka oficjalna. No też na in minus niestety muszę zaliczyć, bo pokażę Wam tutaj dla przykładu, jak wyglądała piłka w edycji podstawowej. Błyszcząca, grubsza, taka chropowata, możecie, nie wiem, czy to kamera tutaj uwzględni, świecąca. Ta, no nie, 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 nie. Ten pasek znowu zielony, blada jakaś ta karta. Zdecydowanie tutaj moim zdaniem na in plus w standardowej edycji Champions League była ta karta ładniejsza, więc to też niestety wychodzi na in minus. Kolejne karty, które właściwie nie mają żadnych zmian, to defensywy, które 1 na 15 saszetek występują. Nie wiem, dlaczego defensyw na 15, a na przykład fansy na 9. Fansy osobiście ze względu na zawodników, jacy się znajdują, mi osobiście bardziej przypadły do gustu. A w defensywach nie ma się rozpisywać, karty te same, bez zmian, więc środek nijako. Tak, po prostu nijak. Ja oczywiście pokazuję je według częstotliwości trafienia. Teraz powinienem pokazać karty Magic Moment, ale chcę je zostawić na koniec, bo będzie troszeczkę o tym na ten temat. I tutaj jeszcze mamy karty Berlin. Karty Berlin, które są 4, myślałem, że mam wszystkie, ale nie mam wszystkich. Są to karty nowe. Są 4, ja jednak mam tylko 3. To wygląda tak jak ta piłka, no ale ze względu na to, że są nowe te karty, no tutaj mi się osobiście podoba. Te są fajne, te dwie. Ta jest taka tandetna trochę, ta karta. Nie lubię takich kart, jak są jakieś zdjęcia. Dziwnie to wygląda. No powiem wam szczerze, no to taki dla mnie neutral, raczej neutral, a nawet z przerzuceniem na górę, chociaż jest puchar, niech to jest neutral. Niech tak będzie, niech stracę, niech są one neutralne. Czekajcie, bo gubię się. Ach, stojak niech jest neutralny, tak? Bez zachwytu. No. Wow. Bez zachwytu. Teraz Game Changery. Także się praktycznie nic nie zmieniły. Może troszeczkę bardziej świecą. Tutaj mam Cristiano Ronaldo z edycji podstawowej. Czy to się czymś różni? Nie, nie bądźmy tacy szczegółowi. Tutaj też się nic de facto nie różni, więc także tak zwany neutral nie ma już miejsca, więc zrobimy to tak. No i zostały dwa rodzaje kart. Zostały Inventivenesy I mamy. To są najrzadsze, 1 na 60 saszetek. Mi się udało w boksie Hazarda chwycić. Są dwie takie karty. Jeszcze jest Ibra, którego mam nadzieję, że trafię niebawem. Na pewno nie w tym boksie, ale może w jakichś starterach albo w czymś. Tutaj mamy Ibrę. No i te karty także się nie różnią, ale ze względu na zawodników, którzy się znajdują, mi się osobiście podobają. Rzadkie karty, w ogóle design tych kart jest zarąbisty i tutaj, że dodali dodatkowych Inventivenessów, ja bym dał zdecydowanie na In plus. Ale to, co mnie najbardziej rozwaliło, to po prostu karty Magic Moment, bo cała ta edycja bez tych kart to po prostu, no, szara, taka szara, niemrawa, dodawana na siłę. Ale to, co wczoraj trafiłem w dniu Grand Derby, po prostu przeszło moje najśmielsze oczekiwania. Karty nie wyglądają na zdjęciach czy na tym filmie tak, jak wyglądają w rzeczywistości. W rzeczywistości wyglądają dużo lepiej. Naprawdę coś wspaniałego. Jest ich 8 tych kart, 1 na 15 tylko, także nie ma źle. I są to wspaniałe, magiczne momenty w piłce nożnej w Champions League. I tutaj na przykład jeżeli chodzi o Benzemy i Marcelo, którzy są na pierwszym tym, dokładnie karta dotyczy Benzemy. Mamy tutaj w meczu Realu Madryt przeciwko Basel wygranym 5-1, gdzie Benzema strzelił ostatniego piątego gola. Ten piąty gol był tysięcznym golem strzelonym w Real, w którym, kurde, tysięczny gol, jaki Real strzelił w Champions League. No po prostu masakra. I to są tego typu momenty. Estadio Santiago Bernabeu, Madryt, 16.09.14. Świetne, błyszczące, nie ma żadnych statystyk zbędnych. Stricte karta kolekcjonerska z tyłu, opis. Tak powinny wyglądać karty kolekcjonerskie. Jeżeli jeszcze nie macie kodziku, to proszę. No i co? Piękna. Naprawdę piękna In plus. Te karty In plus. I tutaj mamy jeszcze Xavi, a tutaj chodzi o liczbę występów. Pobił rekord w liczbie występów w meczu na Camp Nou z Paris Saint-Germain. Także świetne karteczki, genialnie wyglądają, naprawdę super. I to te karty są najpiękniejsze z całej edycji i to dla tych kart warto zebrać tą edycję. Jeszcze tak tylko kończąc minutkę, bo naprawdę się rozwinąłem. Czy zbierać, czy nie zbierać? Dla tych kart warto zbierać. To jest 140 kart i powiem Wam tak, jeżeli ktoś jest kolekcjonerem, to tak będzie zbierał. A jeżeli ktoś tak się zastanawia, ma tą podstawową edycję, bo jeżeli nie masz podstawowej, to lepiej po prostu w update nie wchodzić, podstawowa teraz będzie zdecydowanie tańsza i zacząć od podstawowej.
Natomiast dla tych, co już mają tą podstawową, ja bym wszedł. Mimo wszystko ja z boksa praktycznie będę miał komplet. No będą te najważniejsze karty, ale Inventiveness praktycznie będzie mi jedna brakowała. Będzie mi kilka tych Magiców, ale to jeszcze będzie jakiś starter, coś tam wpadnie, uzbiera się. Nie mówię o limitkach oczywiście. Także zdecydowanie, jeżeli chodzi o mnie, no te karty po prostu zaburzyły, bo ja już byłem na nie. Ja naprawdę byłem na nie, jeżeli chodzi o tą edycję. Z paroma wyjątkami, tak jak właśnie są te karty, czy jak są fansy na tych topowych zawodników, to wygląda naprawdę zacnie. Inventivenessy dwa dodatkowe, Ibra na Inventivenessie, no super. Ale jak wam powiem szczerze, jak zobaczyłem te karty, no warto. Warto. Tym bardziej, że łatwo je dosyć trafić. 1 na 15 saszetek, moi kochani. Także pewnie o czymś zapomniałem, ale 20 minut ględzenia. Sorry was, przepraszam najmocniej. Mam nadzieję, że to już ostatni taki długi film na moim kanale. Ja wam serdecznie dziękuję za uwagę i czekajcie na premierę już 28, a dla niecierpliwych dostępna w sklepach internetowych. Także zapraszam, ja osobiście jestem na tak. Trzymajcie się, cześć.